W cichym zakątku Polski na Opolszczyźnie, w Janowie koło Brzegu, powstało nowoczesne gospodarstwo, gdzie produkuje się żywność ze znakiem jakości, który potwierdza jej wyjątkowość.
Najpierw były poszukiwania, żeby uprawiać bez środków chemicznych, czyli ekologicznie. Już to dawno robiłem. Zajawki były jeszcze za dziecka. Pierwszą rośliną, jaką zająłem się, to był kwiatek o nazwie cieszynianka. Przeprowadziłem się do Brzegu, do domu babci, oczywiście działeczka była i się zaczęło ta pasja do ziemi. Ekologia jakby dała tego następnego kopa, żeby wrócić tymi smakami do przeszłości.
Produkcja ekologiczna dzięki ograniczeniu chemii w gospodarstwie ma wpływ nie tylko na jakość zbiorów. Zdrowie roślin zależy bowiem od zdrowia gleby. Jest więc z tego pożytek dla całego ekosystemu.
W międzyczasie też dużo praktyk odbywałem za granicą i próbowałem to przenosić do Polski.
Większe zainteresowanie ekologicznymi produktami sprzyja rozwojowi sektora produkcji rolnej, co przyczynia się do tworzenia bardziej zrównoważonego systemu żywnościowego.
Ożeniłem się tutaj, teść przepisał gospodarstwo. W 1999 roku pierwszy hektar porzeczki. Wyskoczyłem jak Filip z konopi między ziemniakami, burakami, pszenicą, rzepakiem. Zaczyna powstawać coś innego. Sukcesywnie od 1999 roku dosadzałem hektary. Zostałem na 10,5 porzeczek, no, odmiany czarna, czerwona i troszeczkę białej.
Gospodarz do ochrony roślin zamiast chemii stosuje doglebowo i nalistnie wyspecjalizowane bakterie. Do walki ze szkodnikami wykorzystuje pułapki feromonowe. Istotne jest też pozostawianie przy koszeniu roślin, które pełnią funkcje ochronne, zatrzymując szkodniki oraz choroby roślin.
Dlatego rolnik ekologiczny no może nie jest bardzo sterylny, nie jest pięknie, ale to wszystko, co tam się uprawia, to wszystko w symbiozie jest. Wszystko jest jedno drugiemu jest potrzebne.
Wzrastająca dostępność certyfikowanej żywności jest odpowiedzią na zmieniające się preferencje rynku oraz rosnącą świadomość konsumentów, którzy coraz częściej poszukują produktów o naturalnym pochodzeniu.
Żebyśmy my zdrowo żyli, funkcjonowali, no musimy jeść zdrowo. Certyfikat ekologiczny posiadam na owoce. Z tych owoców są produkowane przetwory. Soki, syropy, dżemy lub suszone owoce.
Szukasz żywności wysokiej jakości? Spójrz na etykietę. Wybieraj produkty ze znakami jakości i oznaczeniami, które potwierdzają ich wyjątkowe walory.
Produkty ekologiczne są obwarowane przepisami. Czasami nie znamy dnia i godziny, kiedy nas kontrolują. Tutaj bym radził konsumentom doszukiwać się tego listka.
Unijny znak jakości potwierdza, że produkt jest wolny od zanieczyszczeń, chemii, GMO oraz wytwarzany jest z dbałością o środowisko.